Ulica Braniborska, Galeria DOMAR, dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W dniu dzisiejszym, dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego w Galerii DOMAR trwa jesienny Dobrostan, spotkanie ze sztuką i designem, and designem, godziny pracy galerii i tak dalej. Obok A S P Wrocław Hołuj przez C H i Dzikowska Zięta. Wchodzę do galerii. Wydarzenia, które się będą w dniu dzisiejszym odbywały od godziny dwunastej do dwudziestej, do dziewiętnastej trzydzieści. I to różne warsztaty, warsztaty, premiera. Galeria DOMAR, jak sama nazwa wskazuje, elementy wyposażenia domu, sofy, fotele, zasłony, a więc wszystko, co jest potrzebne, by wyposażyć mieszkanie lub dom. Wystawcy różni, godziny preferowane, miejsce recepcyjne, Dobrostan, warsztaty, mapki
No i teraz zrobimy te, zrobimy...
i wejście w przestrzeń wystawienniczą. I tak wygląda w dniu dzisiejszym, dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego, event w Galerii DOMAR, jesienny Dobrostan, spotkanie ze sztuką i designem.